Dostał ataku padaczkowego i co teraz? Co mam zrobić? Przede wszystkim nie panikuj. Taki napad padaczkowy zazwyczaj trwa dwie trzy minuty. Jeżeli chory znajduje się na podłodze, zabezpiecz to miejsce. Załóżmy, są jakieś krzesła, stoły, odsuń je, nie powstrzymuj drgawek, nie próbuj budzić tej osoby. Załóżmy, hej, hej, klepiesz ją po buzi i mówisz hej, hej, obudź się, nie wkładaj jej nic do ust. Jeżeli chory ma krawat, możesz go poluzować i przeczekać. To jest ważne, aby sprawdzać, ile ten napad trwa. Jeżeli on trwa dłużej niż pięć minut, należy zadzwonić po pogotowie ratunkowe. Jeżeli nie znasz tej osoby, to zapewne zrobisz to wcześniej, tak? To jest zrozumiałe. Co może wydarzyć się podczas takiego ataku padaczkowego? Mianowicie epileptyk może mimowolnie oddać mocz oraz kał. Nie zawsze, ale może wydarzyć się taka sytuacja. Nie komentuj tego. On zapewne będzie się i tak czuł już skrępowany, jeżeli odzyska tę świadomość. Nie komentuj. Jeżeli napad padaczkowy się zakończy, możesz tę osobę ułożyć w pozycji bocznej ustalonej, żeby lepiej oddychała, żeby się nie zakrztusiła, na przykład swoją śliną, po prostu przy niej być i wspierać. Kiedy dzwonić na pogotowie ratunkowe, jeżeli doszło do jakiegoś urazu, jeżeli chory nie oddycha, przez dłuższy moment nie budzi się, nie odzyskuje tej świadomości. Wy byliście już świadkiem napadu padaczkowego, podzielcie się ze mną własnymi doświadczeniami, dajcie znać w komentarzu. Buźka!